Projekt Szkolna Ulica ma na celu poprawę bezpieczeństwa dzieci docierających do szkoły rowerem, na piechotę bądź na hulajnodze. Chcemy, żeby okolice szkoły, czyli ten ostatni fragment drogi, którą dzieci pokonują w drodze na zajęcia, był jak najbardziej bezpieczny i przyjazny do poruszania się w sposób zrównoważony i zdrowy. Chcemy tym samym zachęcić dzieci do tego, żeby dbały o swoją aktywność fizyczną i poznawały alternatywne sposoby transportu po mieście. Projekt rozpoczął się w ubiegłym roku, wówczas również działał on przy wrocławskich podstawówkach. Przy jednej, po analizie projektu, organizacja ruchu Szkolnej Ulicy została utrzymana do tej pory.
Wcześniej wyglądało to w ten sposób, że na ostatnią chwilę podjeżdżało kilkadziesiąt aut. Auta parkowały gdzie tylko się dało, na chodniku, na ulicy. Jedne auto próbowały wjechać, drugie w tym czasie próbowały wyjechać. Między tymi autami przechodziły dzieci, często zupełnie niewidoczne dla kierujących. Myślę, że rodzice, którzy teraz po wprowadzeniu programu, tak, puszczają dzieci same do szkoły, bo jest takich rodziców sporo, po prostu mogą być, czuć się spokojniej w momencie, kiedy wiedzą, że tutaj tych aut tyle nie ma. Jest to ograniczenie między siódmą a siódmą trzydzieści, czyli przed samym rozpoczęciem zajęć. Ja jestem spokojniejsza o swoje dziecko, bo wiem, że ono nie musi manewrować między tymi autami.
Program rusza pierwszego października, a objęte zostaną nim w tym roku szkoły podstawowe przy ulicy Częstochowskiej, przy ulicy Górnickiego oraz przy ulicy Wandy. W ramach Szkolnej Ulicy będą również prowadzone badania ruchu w okolicy szkoły oraz badania ankietowe wśród rodziców i dzieci. Przed końcem października na podstawie zebranych informacji podjęta zostanie decyzja o kontynuacji bądź zakończeniu programu.